Witajcie, jestem NoLive2000, a to jest mój kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Pokemon Firered. Dzisiaj, jak obiecałem, wyruszymy po mapę miasta. Przepraszam, częściej gram w angielskie poki albo amerykańskie. Więc dostaliśmy od Daisy mapę miasta i nam pokazuje, gdzie się znajdujemy, na jakiej drodze itp. itd. I wyruszajmy z Pallet Town. Nie wiem, czy się jeszcze wrócimy. Aaaa! Wpadliśmy w walkę. Ja wpadłem, przepraszam. Nienawidzę walk. Nie. Dobrze, wróciłem walki. I znowu walka. Wredne. Idźmy uzdrowić mojego poka. Jak na poprzednim napisałem filmikie pod komentarze, przełożona będzie seria Lego, Zagrajmy w Lego Harry Potter lata 1-4, ponieważ zajął się pokami teraz. I po prostu... I przy okazji mi się nie chce, szczerze mówiąc, tego nakręcać, ale raczej nakręcę, bo lubię bardzo Lego. No i teraz tutaj był jakiś dziadek, napił się kawy i rozgrywasz ten cały Pokédex, tak? I teraz nam coś pokazuje. Nie wiemy, jak łapać Pokemony i ma nam pokazać, jak łapać właśnie Pokemony. I to jest nasz pierwszy tutorial. Ja nic nie robię. I sorry, że słyszycie te klawisze, ale postaram się, żeby tego w tym odcinku raczej nie było. No i użył Pokebola. I zobaczymy, czy mu się uda. Powinno mu się raczej udać. Według mnie przynajmniej. A i ja jak coś nie będę łapał tak Pokemonów, że o ten, o ten, łapę cię, łapę cię, tylko wybrane przeze mnie. Najwyżej i dostaliśmy Twitch TV, czyli telewizor? Fajnie. I nauczymy się poważnym trenerem Pokemon. Jasne. Okej, jesteśmy na drodze numer 2.
Tutaj kolejna trawka. Na szczęście nie wpadliśmy w walkę. Tutaj i znajdujemy się w Virindian Forest. Przypomina mi się piosenka. W drodze do Virindian City. Spoków. Ja się postaram unikać walk. A zresztą... No. Hej, masz Pokemony, chodź zobaczymy, co umiesz. To będzie walka przyspieszona, bo to będzie kolejna walka z trenerem i wymuszę wam zaprezentować w końcu Embera. I Ember, właśnie tak wygląda Ember. I to jest Weedle, Pokemon robaczo trujący. A to jest Caterpie, robak, słaby. Jak widzicie, Ember z łatwością daje sobie radę z Pokemonami typu robak. No i dostaliśmy kasę. No i jedziemy sobie dalej. Nie wiem, czy w tym odcinku będzie kolejny gym, ale raczej nie. I znaleźliśmy antidot, leczy nas trucizny. Zarówno jak i w podróży, jak i w tym. Jak i w. Teraz uwaga. Nie złapiesz mnie! Ha! Widzisz? Widzicie, jaki ja jestem sprytny? <laughs> Nie. Ja jeszcze Pokemona chyba w tym odcinku nie złapę. Nie wiem. Jakby was to interesowało. Nie wiem po prostu. Nie wiem. Bo żadnych Pokemonów ciekawych nie ma. A nie, jednak złapę. To jest Pikachu! I ja go na pewno złapę. Bo to jest rzadki Pokemon i jak widzicie statyczność może sparaliżowało nas. I to jest specjalna umiejętność Pikachu, dzięki czemu za obrażeniem jest pewna szansa, że sparaliżuje przeciwnika. I ja mam zamiar go złapać. Pokeball, idź! Złap się, złap się, złap się. Złapał się! Szczerze, nie planowałem tego, ale i tak fajnie. Pikachu, małe elektryczne torebki na obu policzkach w razie zagrożenia uwalnia z nich elektryczność. Nie nadamy ksywki Pikachu. Niestety. Nie wiem. Albo stety.
I tutaj... A, dobrze, właśnie wpadłem w walkę z Caterpie. Pominę wam tą walkę. Nie martwcie się, nie będę wam męczył. A i tak przy okazji nasz Charmander ma już 10. level i mówię, na zaś będę trenował między odcinkami najprawdopodobniej Poki. O, droga numer 2 znowu. Jakaś jaskinia tam była. Power City. I ten... I nie... I... No i wierzę na kilka sekund, myśl uzdrawia. Proszę. I zaraz wam zaprezentuję gym, tylko za około 2 minuty. A zresztą później zaraz sobie tylko zaprezentuję wam gym i Pokemony z tego gymu. Tutaj jest muzeum, które może w tym odcinku... A zresztą zwiedźmy gym. Nie gym, tylko muzeum. Bilet kosztuje 50, więc tanio w miarę. I to są dwa wejścia. Tutaj jest skamielina Aerodactyla, prymitywny Pokemon. Nawet fajny. A tutaj jest skamielina Kabutosa, czyli takie jakby wymarłe Pokemon. Tutaj jest jakiś statek kosmiczny, a tutaj jest kolejna skamielina. Meteoryt, który podobno pochodzi z Moonstone, czyli księżycowy kamień po naszemu. No i to by było w tyle tym muzeum. Za ciekawe to ono nie jest, jeśli mam być szczery. Dobrze, zaraz wracam, tylko podtrenuję troszeczkę moje Pokemony. Dobrze, wróciłem i idźmy do gymu. No, nasz Pikachu jest nasz Charmeleon. Pikachu głównie trenowałem. Nasz Pikachu jest na 7. I to jest gym właśnie. I padnijmy w walkę. Tą walkę wam pokażę. I muszę zmienić Pokemona, bo Pikachu nie umie żadnego innego ataku oprócz elektrycznego. Elektryczne nic nie robią ją Pokemonom typu ziemnego albo skały, więc łatwo się by zjechał. A nasz Charmander ma 11.
O, no i poparzony, to jest Burn. Do tego się przyda Aquamenti, gdyby właśnie nasz rywal w tej chwili miał. Trener, który z nami walczy i odbiera powoli życie. No i jak widzicie, Pikachu 91 expa i tak samo on, Sandshrew. Nowy Pokémon, Cary. To przynajmniej przy okazji sobie potrenuję Pikachu. Na 8. No co, niektóre walki wam będę pokazywała, niektóre nie. A zresztą pominę wam to. Że już jestem. A teraz niedosyt wrażeń wam zostawię, ponieważ kończymy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a jeśli chcecie, coś będzie dalej, obejrzyjcie następny odcinek serii Zagrajmy w Pokemon FireRed. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!